Z okazji Światowego Dnia Drzewa w Gnieźnie ukazano dwa nowe pomniki przyrody. Są nimi klon polny i wiąz szypułkowy, czyli drzewa z Parku Trzech Kultur przy ulicy Roosevelta.
Chcieliśmy skorzystać z okazji i, i e, razem z dziećmi i z młodzieżą w Parku Trzech Kultur e, zapoznać dzieci właśnie z dwoma drzewami, które zostały ustanowione przez Radę Miasta pomnikami przyrody. Mieszko Pierwszy i Dobrawa. E, Na razie w Gnieźnie mamy sześć drzew łącznie, które zostały pomnikami przyrody. W przyszłym roku mamy zamiar nadać pięciu kolejnym drzewom statusy pomników przyrody e, i nadać im imiona pięciu królów, którzy byli koronowani w Gnieźnie. Jest to o tyle istotne, że takie akcje powodują większą atencję ze strony dzieci i młodzieży, no i w pewien sposób promują ideę ochrony środowiska, zastanowienia się nad, nad naszą planetą, nad drzewami, nad tym, skąd się bierze tlen, zielona, zieleń kojąca też, też, też nas wszystkich, więc, więc jest to istotne dla wszystkich i chcemy promować cały czas ideę ochrony środowiska. Obydwa drzewa zlokalizowane są w Parku Trzech Kultur, przy szkole podstawowej numer dziewięć i przy przedszkolu. I dzieci z tych, ze szkoły i z przedszkola właśnie w pewien sposób obejmują jakby patronatem te drzewa. Stąd taka duża ilość dzieci, które dzisiaj podczas spaceru dendrologicznego wraz z panią kierownik Zakładu Zieleni Miejskiej poznają specyfikę drzew, park i, i, i to, co jesienią możemy tutaj, jeżeli chodzi o drzewa, wykorzystać i, i żeby, żeby w sposób rekreacyjny móc, móc korzystać z naszych tutaj darów środowiska.
Drzewa są szczególnie istotne spośród roślin żyjących na, na ziemi. Zapewniają nam zarówno cień, poprawiają jakość powietrza, schładzają temperaturę powietrza. Również wytwarzają pozytywne substancje, które szkodzą bakteri- bakteriom, także przyczyniają się też do naszego poprawy naszego stanu zdrowia. Jakby nie patrzeć, sam no tutaj tlen, tlen, który wytwarzają, poprawia na, na nasze warunki bytowania, także są nieodłącznym elementem naszego środowiska życia. W ostatnich latach przeprowadziliśmy wzmożone inwentaryzację naszych drzewostanów, również miejskich na terenie parków. Staraliśmy się wybrać egzemplarze najbardziej reprezentatywne dla swojego zarówno gatunku, jak i dla tutaj terenów zieleńca, tutaj akurat Parku Trzech Kultur. Tutaj widać szczególny walor, walor tutaj tej ale, alei klonów polnych, tak, to jest założenie historyczne. Także tutaj można powiedzieć zabytkowe. Wybraliśmy reprezentatywny tutaj reprezentatywnego przedstawiciela tego gatunku o obwodzie dwieście siedemnaście centymetrów. Jest, jako klon polny jest to szczególnie przychylne drzewo, które powinno zostać sadzone w miastach, szczególnie na terenach pasu, pasa drogowego, ponieważ jest szczególnie odporny na zasolenie, suszę oraz no, niekorzystne zapylenie powietrza.
Tutaj został wybrany, tutaj postaraliśmy się nadać mu tutaj to imię Mieszka Pierwszego, ponieważ tutaj sąsiaduje z terenem szkoły tutaj tego imienia, także stwierdziliśmy, że będzie, będzie godnym egzemplarzem do reprezentowania drzew na terenie naszego miasta. Drugim drzewiem jest wiąz szypułkowy. Nadaliśmy mu imię Dąbrówka od żon, żony naszego Mieszka Pierwszego. Jest to egzemplarz niezwykle sporych rozmiarów, jakby nie patrzeć, osiągający już niemal trzy, trzy metry, bo dwieście dziewięćdziesiąt cztery centymetry to jest pra-, prawie ponad metr niż określa ustawa, która stwierdza, że takie drzewo powinno być pomnikiem przyrody. Wiązy, wiązy, tym bardziej szypułkowe, są charakterystyczne dla naszego miasta. Mamy na terenie dość dużo pięknych okazów. Tutaj stwierdziliśmy, że ten egzemplarz wyróżnia się charakterystycznymi walorami dla, te, dla tych drzew, między innymi pięknymi tutaj korzeniami podporowymi, w kształcie deskowanymi, tak, tak, tak się je określa, które tworzą takie charakterystyczne obszary, nawet takie ala namorzyny, namorzyny, czyli łęgi na terenie naszego, naszego kraju, bo żyją też na terenach zalewowych. Pięknie się to prezentuje.
Dotychczasowe pomniki przyrody w Gnieźnie to dąb w Parku Piastowskim nad Wenecją i jesiony w Parku Miejskim i przy Szkole Podstawowej numer sześć.